Witam Państwa. Zamach na premiera Słowacji Roberta Fico. Co wiemy? Zdaje się, że doszło do tego zdarzenia po wyjściu premiera z posiedzenia rządu. Więc wyjazdowe posiedzenie rządu w mieście Handlowa w Słowacji. Robert Fico wychodzi, spotyka się z tłumem ludzi przy swoim samochodzie. Raptem ktoś krzyczy, Robert Fico wykonuje jakiś ruch, zdaje się, że się odwraca i padają strzały, 5 strzałów, z czego 2 strzały dochodzą do premiera i ciężko go ranią. Taki zdaje się być przebieg zdarzeń, przynajmniej według tych informacji, które mamy obecnie. A więc no, co możemy powiedzieć na ten moment, ponieważ już pojawiło się wiele spekulacji, kto za tym stoi, czy ktoś za tym stoi. No otóż z tego co wiemy, zatrzymano w tej sprawie jedną osobę, jednego mężczyznę. Jest to 70-letni pisarz, osoba, która ma pracować jako ochroniarz. No i właściwie tyle wiemy. Jednakże wiele wskazuje na to, że działał on sam, bez niczyjego wsparcia, więc mamy do czynienia z tak zwanym samotnym wilkiem. I to jest pierwsze zjawisko, które warto odnotować w tej sprawie. Otóż podobnie jak w różnych atakach w różnych państwach europejskich, w tym w Polsce, występują głównie tak zwane samotne wilki, czyli osoby, które działają w pojedynkę, bez niczyjego zlecenia. Są to najczęściej osoby niezrównoważone psychicznie, czasem zradykalizowane, to zależy to od kontekstu, ale pamiętajmy, że nie tylko radykalizacja religijna jest formą radykalizacji, są różne formy radykalizacji. Na przykład silna polaryzacja polityczna również jest pewną formą radykalizacji, również może prowadzić do przemocy. Tak więc dzisiaj mamy prawdziwy problem w Europie z samotnymi wilkami. Ci ludzie atakują właściwie tym, do czego mają dostęp. Na przykład we Francji bardzo często samotne wilki atakują nożami czy innymi przedmiotami codziennego użytku, ponieważ do broni nie mają dostępu. Tym razem zdaje się, że na Słowacji napastnikowi udało się zdobyć broń. Być może była to jego broń służbowa jako ochroniarz, tego nie wiemy, śledztwo to wyjaśni. Jednak dzisiaj to, z czym mamy do czynienia, jeśli chodzi o zagrożenie również o charakterze terrorystycznym, to właśnie zagrożenie płynące ze strony samotnych wilków. I to zagrożenie jest bardzo ciężkie do identyfikacji, dlatego że to są ludzie, którzy działają właściwie bez żadnego wsparcia. Oni się nie dzielą swoimi zamiarami najczęściej z nikim. Mają świadomość tego, że wszystko, co jest w sieci, jest dostępne, a więc najczęściej nie obnoszą się w sieci ze swoimi zamiarami.
To wszystko powoduje, że bardzo trudno jest przewidzieć taki atak. I nie jest to domena słowacka. Tak? Takie ataki miały miejsce przecież w różnych państwach europejskich, czy to na polityków, czy to na prywatne osoby, czy na przedstawicieli innych grup religijnych. Jest to zjawisko niezwykle niebezpieczne, ponieważ trudno jemu przeciwdziałać. Natomiast to powoduje, że skoro wiemy, że takie zjawisko występuje, to trzeba tak naprawdę przeciwdziałać mu na gruncie bezpieczeństwa. I to jest druga kwestia, drugi wniosek, który płynie z tego, co się wydarzyło. Wniosek właściwie i przyczyna tej tragedii. No to wszystko wskazuje na to, że tam zlekceważono podstawowe normy bezpieczeństwa. Czy jak to jest możliwe, że premier rządu jest tak kiepsko chroniony? Mamy jakąś grupę ludzi, która podchodzi do jego samochodu. Ta grupa ludzi zdaje się być niesprawdzona. Premier do tej grupy ludzi sobie tak po prostu wychodzi. Dochodzi do tragedii. I to jest zjawisko, które ja dostrzegam bardzo często w Polsce, w innych państwach Europy Środkowej, ponieważ Europa Środkowa nie miała na szczęście na ten moment do czynienia z zamachami terrorystycznymi. Był to obszar, można powiedzieć, raczej spokojny, tak? Niewiele się działo, nie było jakichś większych ataków. I zdaje się, że zarówno politycy, jak i służby po prostu lekceważą normy bezpieczeństwa. Na przykład we Francji byłoby to niemożliwe, tak, żeby premier sobie tak po prostu wyszedł do jakiejś grupy ludzi, która zgromadziła się przy jego aucie. Przecież to by było nie do przyjęcia, żeby jakaś grupa ludzi zgromadziła się przy samochodzie premiera, jeśli by to nie było przewidziane. W sytuacji przemieszczania się osób publicznych jest protokół, tak? Jest harmonogram i cały plan takiego przemieszczenia się. Tutaj jakby nie ma żadnej improwizacji, tak? Nie ma takiego czegoś, że premier sobie chce, albo że jakaś grupa ludzi sobie przychodzi i chce się spotkać z premierem, tak? Czy tam z prezydentem, czy z jakimś innym wyższym urzędnikiem państwowym. Tak to nie działa, tak? No niestety w Europie Środkowej, w Polsce również te normy są całkowicie lekceważone. I to prowadzi do tragedii, bo no faktycznie no nie może być tak, że każdy sobie przychodzi do premiera, żeby sobie z nim porozmawiać. No wiadomo, że jest zagrożenie. No i po prostu stało się, tak? Ale to stało się też dlatego, że zlekceważono wszelkie normy bezpieczeństwa. Znaczy, słyszymy o tym, że napastnik właściwie był w miejscu ataku od rana. Znaczy, jak to jest możliwe, że tego miejsca ataku nikt nie sprawdził, tak? Że nie przeczesano całego terenu, tak? Przecież że nie sprawdzono tego terenu. A więc ktoś z bronią sobie chodził, tak? Gdzieś tam sobie był i nikt tego nie sprawdził, nikt się tym nie zainteresował. Znaczy, to jest sytuacja, która pokazuje, że tutaj jest właściwie wiele błędów pod względem metodologii bezpieczeństwa i te błędy trzeba tak naprawdę naprawić.
Dlaczego doszło do śmierci prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza? No właśnie dlatego, że zawiodły wszelkie normy bezpieczeństwa, tak? I dzisiaj próbujemy dopisać do tego jakąś ideologię, że zabił go hejt. No być może poniekąd jakaś tam forma hejtu miała wpływ na napastnika, chociaż wszystko wskazuje na to, że napastnik, zabójca Adamowicza po prostu chciał być sławny, dlatego to zrobił. Natomiast przyczyną bezpośrednią jego śmierci jest kompletne zlekceważenie norm bezpieczeństwa, tak? To się nie powinno zdarzyć, to by się nie zdarzyło, jakby przestrzegano elementarnych zasad bezpieczeństwa. Jakby ochrona nie dopuściła nikogo innego niepożądanego na scenę, jakby lepiej sprawdzano osoby, które przychodzą, tak, przemieszczają się w okolicach tego zdarzenia, jakim było zamknięcie uroczystości WOŚP-u. Tak więc no, ta sytuacja pokazuje, zarówno jak sytuacja Adamowicza, że zlekceważono wszelkie normy bezpieczeństwa i naprawdę w Europie Środkowej musi dojść do społeczeństwa, do polityków ta świadomość, że zagrożenie istnieje, tak, i ono jest realne. Ono najczęściej płynie ze strony właśnie tak zwanych samotnych wilków, których jest coraz więcej, których jest właściwie o wiele więcej po pandemii niż przed pandemią. Zdaje się, że pandemia naprawdę wpłynęła negatywnie właśnie na poziom bezpieczeństwa, ponieważ po pandemii, być może w wyniku lockdownów po prostu mnóstwo ludzi niezrównoważonych wyszło na ulicy. Być może niektórym zwyczajnie pogorszyło się. No faktem jest, że jest to zjawisko niebezpieczne i premier rządu musi przestrzegać pewnych zasad. I tutaj się okazało, że tych zasad po prostu nie przestrzegano, doszło do tragedii. A więc mam nadzieję, że to w końcu kogoś czegoś nauczy, tak? W Europie Środkowej, w Polsce, w Słowacji, w Czechach, na Węgrzech, ponieważ czas beztroski się skończył, tak? To już nie jest ten czas, gdzie sobie może chodzić premier po ulicach z rękoma w kieszeni, tak? Spotykać się z każdym. Znaczy to się skończyło i to dotyczy również liderów politycznych. To dotyczy każdego, który bierze udział obecnie w debacie publicznej. Tak więc to jakby okres beztroski się skończył. Dzisiaj w Polsce, w Słowacji, w Czechach, na Węgrzech są te same kłopoty, te same zagrożenia, które są we Francji, w Niemczech. I trzeba to brać pod uwagę, tak? Atak na polityków nie jest czymś nowym. Przypomnijmy, że przecież dosłownie kilkanaście dni temu doszło do ataku w Niemczech na europosła, tak? Który robił sobie kampanię wyborczą. Takich ataków jest coraz więcej i to się będzie zdarzało i po prostu trzeba temu zapobiegać na zasadzie przestrzegania pewnych norm bezpieczeństwa, ale również uświadomienia sobie tego, że to zagrożenie jest i po prostu trzeba mu przeciwdziałać. Tak więc mam nadzieję, że pod względem bezpieczeństwa coś to zdarzenie kogoś w końcu nauczy. Ale jest inna kwestia, z którą tak naprawdę myślę, że niewiele zrobimy, dlatego że politycy na niej korzystają. Jest to pójść na łatwiznę, ale niestety tak jest. To jest kwestia polaryzacji, nakręcania hejtu, nakręcania baniek, w których to ludzie się zamykają. To jest dzisiaj problem, ponieważ politycy i środowiska Idąc na łatwiznę, czyli de facto nie próbując walczyć na argumenty, walczą na hejt, walczą na polaryzację, ponieważ tak jest najprościej. Tak najprościej jest zbudować coś przeciwko komuś, tak? A więc czarne, białe to jest proste, to jest łatwe. I to nakręca ludzi, to nakręca emocje. I to, co dla mnie osobiście jest przerażające, to jest podejście ludzi, którzy to robią, tak? Znaczy polityków, jak również ludzi, którzy dla nich pracują, którym wydaje się, że to wszystko jest taką grą, tak? Że to jest taka zabawa, tak? Że ta polityka to nie dzieje się naprawdę i że to jest taka po prostu gra, tak? Że ja nazywam ciebie ruskim agentem, a ty mnie nazywasz niemieckim agentem, a ja cię nazywam złodziejem, a ty mnie nazywasz zdrajcą i tak dalej. Ja sobie zrobię jakiś tam filmik szkalujący ciebie, ty mi odpowiesz jakimś innym filmikiem, zrobimy sobie jakiś filmik atakujący imigrantów, tak, tą czy inną grupę i jakby interes się kręci, ponieważ każdy nakręca swoją bańkę. Tylko że to nie jest zabawa. Jakby te filmy, one wpływają na ludzi. To nie jest tak, że to wszystko jest bez przyczyny, tak? Że to wszystko się dzieje tak naprawdę bez żadnych skutków. Te wszystkie filmy, te wszystkie klipy wyborcze, hasła wyborcze, coraz łatwiejsze, oczywiście coraz bardziej wpadające w ucho i w oko, wpadają tak naprawdę też również coraz bardziej w pamięć i zostają w tej pamięci, po prostu polaryzują scenę polityczną, polaryzują społeczeństwo. No i niestety zawsze jest tak, że znajdzie się głupi, który to kupi i coraz więcej ludzi kupuje, tak, te narracje, tak, że ktoś jest właśnie agentem, a ktoś tutaj chce sprowadzić rzeszę imigrantów do Polski, a ktoś tutaj jest niemieckim wysłannikiem i tak dalej, i tak dalej. To niestety nakręca nienawiść i po prostu powoduje, że są ludzie, którzy to zwyczajnie nie wytrzymują tego, tak? I muszą dać upust tej swojej nienawiści. Wręcz ludzie, którzy mają poczucie misyjności, tak? Którym wydaje się, że ten przeciwnik, który był tak naprawdę szkalowany w internecie, jest jakimś zagrożeniem dla kraju, po prostu, że trzeba go usunąć, tak? No bo jeśli tłumaczymy ludziom tak przez cały czas, że jakiś polityk jest zdrajcą, tak? Wysłannikiem jakiegoś kondominium, tak? Że właściwie, że jak on będzie, to Polski nie będzie, no to w końcu komuś po prostu mniej odpornemu na propagandę puszczają hamulce, no i ratuje ludzkość, tak? Idzie i go zabija. I kto jest temu winny? No ludzie, którzy nakręcali to, tak? Którzy nakręcali tą propagandę. A więc mówię wam wszystkim, tak?
Moim znajomym, których znam po różnych stron barykady politycznej, tym wszystkim ludziom, którzy robią kampanię wyborczą, kampanie wyborcze, które robią te wszystkie filmy, to nie jest tak, że to są żarty jakieś, tak, że to jest tylko taka gra, taka zabawa. Nie. To się dzieje naprawdę, tak? To się wszystko dzieje naprawdę. I filmy, które wypuszczacie, posty, które wrzucacie do sieci, przekazy dnia, które tworzycie, to wszystko ma wpływ na to, co dzieje się w społeczeństwie, to wszystko ma wpływ na to, jak to społeczeństwo to odbiera i to nakręca tą spiralę. No i raz na jakiś czas dochodzi do jakiejś tragedii, no i potem jest płacz, tak? No i pytanie, kto jest temu winny, tak? No i wiadomo, każdy ma swojego winnego, tak? Natomiast to niczego nie załatwia i nie ma żadnej refleksji. Ja widzę, że no niestety po stronie rządzących w Polsce też nie ma refleksji po rządach PiSu, no bo rządzący rok temu, czyli Zjednoczona Prawica, chciał sobie powołać komisję, która właściwie miała wykończyć oponentów politycznych, w tym Donalda Tuska, tak? Pod pretekstem badań wpływów rosyjskich. No i teraz widzę, że dzieje się dokładnie to samo, a więc nowa władza robi dokładnie to samo, tylko że jakby w innej formie, w innym opakowaniu. I raptem tworzy się jakaś komisja, tak, która ma być komisją rządową, no bo po to, żeby ominąć tak jakby debatę w Sejmie, po to, żeby ominąć awanturę, jakiś być może sprzeciw, czy ryzyko niezalezienia większości dla tej inicjatywy. Robi się komisję, która ma być złożona z jakichś tam ekspertów, nie wiadomo za bardzo jakich, i przez 2 miesiące ta komisja ma zbadać wszystkie wpływy rosyjskie, które były w Polsce przez ostatnie 20 lat. Ale o co chodzi? No, przecież jakby politycy naprawdę mieli szczere intencje i chcieli zrobić to, co jest konieczne, czyli po prostu po pierwsze ustalić, namierzyć i wyeliminować te wpływy rosyjskie, które w Polsce są, a jest ich przecież niemało, to zbudowaliby konkretne służby, działaliby w kierunku eliminowania tych wpływów. No ale przecież nie chodzi o to, tylko chodzi o to, żeby gonić króliczka, tak? A więc powstanie komisja, która w 2 miesiące nam napisze raport i to będą eksperci rządowi, tak? No jaki będzie skutek? Powstanie komisja rządowa, która będzie sobie pisała raport o rosyjskiej agenturze w Polsce. Po drugiej stronie powstanie kontrkomisja, która będzie pisała sobie swój raport. No i tak, w jednym raporcie będzie napisane, że rosyjskimi agentami byli tamci, a w drugiej, że byli tamci, tak? I będziemy mieli właściwie 2 raporty. A więc co? Dwie bańki, które się będą znowu nakręcały, no kto na tym skorzysta? No dwie bańki skorzystają, tak? Tylko że nie przyczyni się to w ogóle do tego, żeby eliminować wpływy rosyjskie z Polski. Absolutnie się to nie przyczyni, a do tego jeszcze nakręci tu atmosferę niechęci, nieufności, która w Polsce funkcjonuje. I sam Donald Tusk, który tak bardzo wiele i słusznie zresztą mówił o tym, że społeczeństwo podzielone przez pół to jest właściwie społeczeństwo słabe. Oczywiście, że miał rację, no ale skoro sam tworzy jakąś speckomisję, która przecież wie o tym dokładnie, będzie nakręcała tylko te emocje, niczego nie ustali, a przynajmniej pół Polski tej komisji nie uwierzy, czyli te drugie pół Polski, które nie głosuje na antypis, to jak można dać wiarę jemu słowom, że on chce Polskę jednoczyć, tak?
A więc niestety, no ale prawda jest taka, że to się po prostu politykom opłaca. To jest opłacalne, no ponieważ każdy sobie będzie miał swoją prawdę, tak? Jedna komisja ustali, że agentem rosyjskim był Mateusz Morawiecki, nie wiem kto jeszcze, tak? Ludzie związani z PiS-em. Druga komisja ustali, że agentem rosyjskim był Donald Tusk, Tomasz Siemoniak i jeszcze inni związani z koalicją 15 października. Każdy sobie będzie miał swoją prawdę, każdy na tym zyska być może 2 punkty w sondażach, a więc interes się będzie kręcił, a sprawa dotycząca eliminowania wpływów rosyjskich z Polski nie ruszy w ogóle z miejsca, bo jakby nie tędy droga. I politycy o tym wiedzą, tylko że to jest pójście na skróty i się to po prostu opłaca, tak? No i potem jak się stanie jakaś tragedia w Polsce, ktoś komuś zrobi jakąś krzywdę, no to potem będzie płacz, tak? Będzie płacz, że och, ta nienawiść tutaj straszna, pojednajmy się, tak, na 5 minut. I nawet to się nie uda, bo potem się okaże, że wiadomo, trzeba znaleźć winnego tej sytuacji, jakby kto doprowadził do tej tragedii, a więc jedni powiedzą, że to tamci, a tamci, że inni i tyle, tak? Tak było przecież w sytuacji, gdzie doszło do zabójstwa w biurze poselskim ówczesnego posła Janusza Wojciechowskiego, a więc tutaj PiS, no, który był no, de facto jako partia ofiarą tej sytuacji, uznał, że to był zamach Platformy na PiS, tak? Nawet Mariusz Błaszczak grzmiał, przestańcie nas zabijać i tak dalej, i tak dalej. Prawda jest taka, że to zrobił szaleniec, tak? Nie Platforma, tylko szaleniec. No ale dlaczego? Dlatego, że atmosfera jest taka, jaka jest i po prostu niektórym puszczają nerwy, a niektórym wydaje się, że naprawdę robią coś niezwykłego, no bo eliminują jakby te chwasty, o których się mówi, że to są chwasty, tak? No przecież do tego to się sprowadza. Jak ja słucham czasami wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego, który oskarża właściwie wszystkich o zdradę, nazywa innych gorszym sortem, oskarża wszystkich swoich oponentów o to, że chcą zniszczyć Polskę, wykończyć Polskę i tak dalej. Po pierwsze, ja na jego miejscu ja bym się bał takie rzeczy mówić, bo bałbym się o swoje bezpieczeństwo. No po drugie, dla mnie to jest niebywałe, że ten człowiek nie rozumie, że nakręca sytuację, w której to faktycznie może dojść do tragedii. Tylko że kłopot polega na tym, że dużo, dużo bardziej niż na Zachodzie, w Polsce, nie we Francji, w Niemczech, w Polsce, w Europie Środkowej politycy nie biorą w ogóle odpowiedzialności za swoje czyny i za swoje słowa. Tak samo jak za te słowa nie biorą odpowiedzialności ich otoczenia. I to jest, dla mnie to jest straszne, dlatego że no, ci ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że to ma wpływ na wszystko tak naprawdę. Im się wydaje, że to jest taka gra, taka zabawa. To nie jest żadna gra. Jakby to jest żywy organizm, tak? To nie są żarty. Jeśli robię film o kimś i go oskarżam o to, że jest rosyjskim agentem, albo że nie wiem, że chce wpuścić do Polski milion agresywnych imigrantów z Afryki, którzy będą gwałcili Polki i Polaków też, to ma konsekwencje, tak? Bo zawsze znajdzie się głupi, który to kupi. Tak więc te wszystkie spoty, to wszystko wpływa na ludzi. To nie jest tak, że to jest tylko taka zabawa. Oni robią swoje, my robimy swoje, nie.
To wszystko niszczy społeczeństwo, demoluje to społeczeństwo i każdy, który to robi, w mojej opinii, chociaż prawnie zdaje się, tego się nie da ustalić ani usankcjonować, jednak popełnia zbrodnię. Zbrodnię na polskim społeczeństwie. I to jest zbrodnia tak naprawdę przeciwko społeczeństwu i narodowi, bo dzieli się ten naród w ten sposób, tak? Tak więc to się dzieje naprawdę, to nie są żarty. Jeśli ja kogoś nazywam ciapakiem, tak? To jest mowa nienawiści, to nie są jakieś żarty, jakaś gra. Jeśli ja mówię, że jacyś tam ciapacy są źli, bo oni tam gwałcą, tak, i mordują, i podpalają, to nie jest jakaś zabawa, tak? To ja nazywam konkretną grupę ludzi, tak? To nie są żarty i warto, żeby w końcu to doszło do tych, którzy robią kampanie wyborcze, którzy robią te wszystkie spoty, którzy nie mają żadnych argumentów, ale wyłącznie właściwie walczą na spoty, bo to ma konkretne skutki, tak? To działa na ludzi i to doprowadza do nienawiści, to doprowadza do tego, że faktycznie komuś później zwyczajnie odbija, wydaje mu się, że ratuje świat i doprowadza do tragedii, tak? A potem się okazuje, że nikt temu nie jest winny, tak? No nie, no winni są ci wszyscy, którzy nakręcają ten klimat, tą atmosferę, bo tak jest im wygodnie, tak? Bo oni na tym korzystają. Korzystają na tym politycy, korzystają na tym ci, którzy to robią. To nie jest tak, że to się nie dzieje, to się dzieje, tak? To się dzieje i tutaj nie można mówić, to nie ja. Ja zawsze mówiłem, kiedy jeszcze miałem z nimi kontakt, ludziom z telewizji Republika, że to nie jest tak, że to, że szkalujecie ludzi, te wasze wszystkie materiały, że to nie ma wpływu, że to jest tylko taka zabawa. Nie, nie, to jest tak, że to się dzieje naprawdę i wy za to bierzecie odpowiedzialność. No oni tego nie rozumieli, dalej tego nie rozumieją, zdaje się, ale jak się mówi na przykład na antenie, że my możemy tutaj przyjąć imigrantów do baraków, mamy dużo baraków w Auschwitz, to nie jest żaden żart, tak? To jest obrzydliwe, to jest obrzydliwe, nie wiem, dziadostwo, po prostu to jest coś niesamowitego i to nie może być tolerowane, tak? Jeśli ktoś atakuje słownie, jeśli ktoś kłamie, zniesławia, tak? To jest nie do przyjęcia. To, co mnie ostatnio szokuje na przykład, jeśli ktoś mnie oskarży o podwójne standardy, to podam przykład z drugiej strony, to co robi Zbigniew Komosa, tak? Co miesiąc składa wieniec pod pomnikiem smoleńskim z tabliczką, na której pisze, że to jest wieniec dla ofiar Lecha Kaczyńskiego, tak? Który doprowadził do katastrofy smoleńskiej, lekceważąc procedury. Znaczy, ten człowiek twierdzi, że Lech Kaczyński doprowadził do ataku, znaczy do katastrofy smoleńskiej, czy no właściwie do śmierci tych wszystkich ludzi, tak? No to jest niesamowite. Znaczy, na jakiej podstawie, tak, ten pan Komosa, jegomość, twierdzi, że Lech Kaczyński zabił tych wszystkich ludzi? Na jakie on ma dowody? Ja bym się chętnie chciał zapytać z tymi dowodami. Nie widziałem tych jego dowodów. Natomiast to jest to niebywałe chamstwo. No niestety, no znajdzie się głupi, który to kupi, tak?
I to jest tylko jeden przykład. A więc te metody są po dwóch stronach, tak? Ja już nie chcę wchodzić w to, kto jest bardziej winny, kto jest mniej winny. Po prostu mówię wam, ludzie, opamiętajcie się, tak? To nie są żarty, to nie jest zabawa, tak? To jest żywy organizm, to nie jest tak, że wy możecie gadać co chcecie, robić co chcecie i że to nie ma żadnych skutków, tak? Że to nie ma żadnych konsekwencji. I przyczyną to czego się wydarzyło, właśnie jest to dziadostwo, tak? Właśnie to nakręcanie nienawiści, to tworzenie baniek, tworzenie sytuacji, gdzie właściwie prawda się nie liczy, bo każdy ma swoją prawdę. No i dochodzi do tragedii, doszło do tragedii na Słowacji, może dojść w Polsce. No jednak chciałbym, żeby Polak był mądry przed szkodą. Ale do szkody już doszło, tak? Nie żyje Paweł Adamowicz. Czy coś się zmieniło? No nic się nie zmieniło, tak? Został zamordowany pracownik biura poselskiego, europosła. Coś się zmieniło? No nic się nie zmieniło, tak? Jakby jest to samo, co było. Tak więc no niestety, no, ja jestem pesymistą, nie widzę jakiejś możliwości, żeby politycy zrezygnowali z takich metod, dlatego że mamy bardzo słabe elity polityczne właściwie w całej Europie, które stawiają wyłącznie na polaryzację, bo najłatwiej się buduje kapitał polityczny przeciwko komuś, tak? Zwłaszcza jak się nie ma argumentów i nie jest jakoś specjalnie odważnym i nie chce się podejmować decyzji odważnych, odpowiedzialnych, to się po prostu buduje kampanię wyborczą wyłącznie na znieważaniu czy też obrzydzaniu przeciwnika, tak? Natomiast skoro to się nie zmieni, bo ja nie wierzę w to, że to się zmieniło, bo rozumiem, że moje nagranie jest takim wołaniem na puszczy, to warto jednak zadbać o bezpieczeństwo, tak? Znaczy nie może być tak, że jakiś polityk, czy nawet szef partii, tak, lider partyjny, spotyka się tak po prostu z ludźmi, bez ochrony, bez wszystkiego, że ktoś przychodzi niesprawdzony, tak? Że dochodzi do sytuacji podczas takich wyjazdów nieprzewidzianych, tak? Improwizowanych, tak nie może być, bo to się kończy często tragedią, no i potem tego się odwrócić już nie da, tak więc jednak apeluję do ludzi żyjących w Europie Środkowej, do służb, do polityków, żeby zdali sobie sprawę, że to już nie jest ten okres, gdzie Europa Środkowa jest totalnie bezpieczna, taki, że nie ma żadnej przemocy. Owszem, nadal jest jej trochę mniej niż na Zachodzie, ale za to jest jej coraz więcej, tak? Tak więc to już nie jest ten czas, gdzie można sobie beztrosko i spokojnie funkcjonować i udawać, że nie ma zagrożenia. Zagrożenie jest i trzeba mu przeciwdziałać. Oczywiście, skoro ustalamy, że największym zagrożeniem dzisiaj to są samotne wilki, trudno jest ich zidentyfikować, to przynajmniej podejmujmy takie normy bezpieczeństwa, które zabezpieczą osoby publiczne przed takimi zdarzeniami, tak, takimi atakami. Oczywiście nie ma metody na 100%, tak, to bezpieczeństwo na 100%, ale przynajmniej warto próbować, tak, minimalizować ryzyko. A mam takie wrażenie, że to, co wydarzyło się w przypadku Roberta Fico, to było pogwałcenie wszelkich norm bezpieczeństwa. I oby to coś kogoś nauczyło. Mam nadzieję, że tak się stanie.
Jednakże jakiś udział w Rosji wykluczam w tej sprawie, bo nie za bardzo widzę dlaczego. Znaczy po co Rosja miałaby zabijać, czy próbować zabić, tak, próbować zabić Roberta Fico. Dlaczego Rosja miałaby atakować fizycznie Roberta Fico, który zdaje się był z Orbanem tym politykiem w Europie, któremu do Rosji było najbliżej, a więc nie za bardzo widzę, dlaczego Rosja miałaby go atakować i przeprowadzać na niego zamach. Oczywiście Rosja to wykorzysta propagandowo, to oczywiste, jakby tutaj nie ma wątpliwości, natomiast jakoś nie widzę powodu, dla którego Rosja miałaby przeprowadzić atak na Fico. Tym bardziej no, te tutaj porównania do tego, co wydarzyło się w Sarajewie w 14 roku, tak, czyli atak na księcia Ferdynanda, znaczy to jest o tyle bez sensu, że jakby inny kontekst, inna sytuacja. No i z pewnością no nie wyobrażam sobie, żeby atak na Roberta Fico doprowadził do III wojny światowej, no bo kto miałby tą wojnę, znaczy jakie mocarstwo stoi za Robertem Fico, znaczy to jest premier Słowacji, a więc na tej podstawie kto miałby wypowiedzieć wojnę komu, tak? Znaczy, nie wiem, Rosja napastnikowi, czy tak więc to nie, no to jest jakby inny kontekst i tutaj próbujmy jednak zachować pewien umiar, tak? To, co się wydarzyło, jest najprawdopodobniej skutkiem działalności i zbrodni szaleńca, czyli samotnego wilka. To, co się wydarzyło, jest również skutkiem kompletnego zlekceważenia norm bezpieczeństwa, ale to przede wszystkim jest skutkiem tej atmosfery polaryzacji, tej atmosfery tworzenia baniek, tej atmosfery wzajemnej nienawiści, nakręcenia tej nienawiści, no i tej atmosfery, którą właściwie powoduje współczesna polityka, czyli wyłączny przekaz negatywny po to, żeby unikać dyskusji na argumenty. Nakręcamy i tworzymy przekaz zbudowany wyłącznie na metodzie obrzydzaniu konkurentów. No i skoro to się nie zmieni, ponieważ wątpię, żeby to się zmieniło, to przynajmniej poprawmy metody bezpieczeństwa dla dygnitarzy, dla osób publicznych. W przeciwnym razie do takich ataków będzie dochodziło i to nie tylko w Słowacji, ale w różnych państwach, w Polsce również. I powtórzę raz jeszcze, to już jest inny czas niż wtedy, kiedy Polska i Europa Środkowa była takim spokojnym obszarem. Owszem, faktem jest, powtórzę raz jeszcze, że jest przynajmniej na razie i tylko na razie mniej przemocy w Europie Środkowej niż na Zachodzie. To jest fakt, natomiast tej przemocy jest coraz więcej i będzie coraz więcej. No i trzeba to do wiadomości przyjąć i działać tak naprawdę w oparciu o ten stan rzeczy. Przestać udawać, że nie istnieją te zjawiska, które są coraz groźniejsze.
Czyli narastający poziom przemocy w społeczeństwie, jak również narastający poziom przemocy w Europie Środkowej. Od tego się uciec nie da. Czasy beztroskie się skończyły i warto to przyjąć do wiadomości. Inaczej do takich tragedii będzie dochodziło coraz częściej. A więc warto być mądrym przed szkodą niż po szkodzie. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Dziękuję za zobaczenie tego filmu. Tych, którzy uznają, że jest on cokolwiek wart, zachęcam do polubienia go, jak również tych, którzy uznają, że moja działalność na YouTube jest cokolwiek warta, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do informowania swoich znajomych o moim kanale. Zachęcam również wszystkich do komentowania, do zadawania pytań. Można do mnie napisać również bezpośrednio. Wielu z Państwa to zrobiło, za co dziękuję. Jednakże nie tylko dziękuję, bo dziękuję i proszę o więcej. W najbliższym czasie będę nagrywał kolejne filmy w języku polskim, w języku francuskim, filmy dotyczące tego, co dzieje się w Polsce, we Francji, w Europie, na świecie. Tymczasem bardzo Państwu dziękuję za poświęcony czas i za uwagę. Do usłyszenia. Do zobaczenia.